Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przepis na danie, które świetnie sprawdzi się jako kolacja niespodzianka dla drugiej połówki. Zapraszam. Do mojego dzisiejszego dania będę potrzebować świeżego czosnku, limonki. Do dekoracji użyję dzisiaj liści buraka, chili, imbir, masło, por, olej sezamowy, sos hoisin, sos sojowy, palone ziarna białego sezamu, miód, śmietanka, mleko, warzywa baby, w moim przypadku dzisiaj są to marchewki, korzeń pietruszki i oczywiście król dzisiejszego balu, czyli łosoś. Danie rozpoczniemy od przygotowania marynaty do łososia. Do pojemnika wlewamy sos sojowy, olej sezamowy, pastę hoisin, miód oraz łyżeczka świeżo tartego wcześniej obranego imbiru. Chili, ilość wedle preferencji. Jeżeli lubicie ostrzejsze, dodajcie, dodajcie więcej. Pamiętajcie, że w chili najostrzejsze są ziarna. Czosnek, jeden ząbek. Łatwiej będzie, jeżeli czosnek pierw zgnieciecie i następnie go drobno posiekacie. Ostatnim elementem naszej zalewy będzie sok z limonki. Około połowa. Całą marynatę dokładnie mieszamy. Smaki powinny się równoważyć. Nie powinno być żadnego zbyt ostrego, zbyt słonego, ani zbyt słodkiego smaku. Nasz łosoś ląduje w marynacie i na czas przygotowania pozostałych składników zapominamy o nim. W następnej kolejności przygotujemy puree z pietruszki. Pietruszkę w pierwszej kolejności musimy obrać. Obraną pietruszkę należy teraz posiekać. Pamiętajcie, im mniejsze, im drobniejsze kawałki, tym pietruszka nam szybciej się rozgotuje w puree. Więc jeżeli umówiliście się z, z chłopakiem, z dziewczyną na dziewiętnastą, a jest osiemnasta czterdzieści pięć, to prawie jak na tatara. Ok. Puree będziemy gotować w proporcji pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w mleku oraz w śmietance. Dlaczego? Nasze puree wtedy będzie bardziej aksamitne, delikatne, maślane, kremowe niż w samej wodzie. Solimy.
I wrzucamy naszą pietruszkę. Pamiętajcie, że jak gotujecie puree w mleku i w śmietance, to pewnie wiecie, że mleko bywa kapryśne i lubi nam się rozgotować, wykipić, więc kontrolujcie to i nie zapominajcie o nich. W następnej kolejności przygotujemy warzywa. Mam tutaj trzy kolory marchewek baby. Ja generalnie uwielbiam tą odmianę fioletową, ponieważ po przekrojeniu jest pomarańczowo-żółta, przez co wybitnie wygląda wręcz na talerzu. Nasze marchewki wystarczy, że umyjemy, nie obieramy ich i teraz będziemy je blanszować. Przed tym trzeba zagotować wodę. Wodę solimy. Woda się gotuje, więc wrzucamy marchewki. Będziemy je gotować około, myślę, siedmiu minut. W tym czasie nie zapominamy oczywiście o naszym, o naszej pietruszce. Marchewki są już praktycznie gotowe. Pamiętajcie, że one nie mogą się nam rozgotować. Muszą być idealnie al dente na ząb, ponieważ w tym daniu mamy i miękkiego łososia, i aksamitny sos, i idealnie gładkie puree, więc do zabawy strukturami potrzebujemy czegoś chrupkiego. I w tym przypadku będzie to nasza marchewka. Marchewki przełożymy do miseczki. W ostatnim etapie będziemy jeszcze je podsmażać na naszej marynacie, przez co ten miód idealnie je skarmelizuje, będą idealnie błyszczące i przesmaczne. Nasza pietruszka jest już got-, praktycznie gotowa. Wyłączamy ją z gazu. Następnie będziemy ją blenderować wraz z dodatkiem łyżki masła. I na koniec dodajemy łyżkę zimnego, co ważne, masła. Zobaczcie, jakie nasze puree ma idealną konsystencję. Tylko spójrzcie, nie ma grudek, jest idealnie maślany, kremowy. Jest po prostu idealny. Jedyne, co nam pozostało, to usmażenie naszej ryby. Ja będę ją smażyła na papierze do pieczenia. Na spód patelni wlewamy odrobinę oliwy z oliwek. Patelnię wrzucamy na gaz oraz kładziemy na oliwę papier do pieczenia. Na tak zimną patelnię ułożymy łososia. Oczywiście skórą do dołu.
Porcja łososia, którą dzisiaj smażę, ma wysokość około dwa i pół centymetra. Mniej więcej do tej wysokości rybę będziemy smażyć dziesięć minut. Dwie minuty z każdej strony i dwa razy od strony skóry. W tym czasie przelejemy do oddzielnej miski naszą marynatę, najlepiej przez sito, dzięki czemu czosnek oraz chili oraz imbir zostaną nam na sitku. A w misce pozostanie nam marynata, którą teraz podgrzejemy, woda nam odparuje i dzięki temu, że w środku jest miód, sos zrobi się idealnie gęsty. Po dwóch minutach obracamy naszą rybkę na boczek. I w tej pozycji smażymy ją kolejne dwie minuty. Zobaczcie, jak wygląda nasza skóra. Jest delikatnie zarumieniona. Sos już zaczyna nam odparowywać. Zobaczcie, jak nam sos idealnie odparował. Zobaczcie, jaką ma strukturę. Jest idealnie gęsty. Jest niczym glazura. Teraz tak otrzymanym sosem posmarujemy na skórę naszego łososia, przez co będzie dwa razy bardziej zachęcać do zjedzenia go. Ostatnim etapem naszego dania jest wyłożenie go na talerz. Ale zanim to, pomyślałam, żeby opalić limonkę oraz por, który będzie pięknie wyglądać na naszym talerzu. Na sam koniec nasze podgotowane, zblanszowane wcześniej marchewki przesmażę dosłownie przez piętnaście dwadzieścia sekund na naszym sosie. Zobaczcie, jak przesmacznie i zachęcająco teraz wyglądają. W tych dwóch dozownikach mam puree z pietruszki oraz sos. Dozowniki dlaczego? Ponieważ zdecydowanie łatwiej będzie mi dekorować teraz talerz. Zaczynam od wyłożenia ryby na talerz. Puree, marchewki. I to właśnie tak prezentuje się mój przepis na, na łososia w sosie teriyaki z warzywami korzennymi oraz z puree z pietruszki. Mam nadzieję, że przepis również przypadł Wam do gustu i z przyjemnością ugotujecie go dla swojej drugiej połówki. Pamiętajcie proszę o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!
Hoisin! A mogę powiedzieć hoisin? <laughs> Are you ready? Na roller coaster? <laughs> I to było na tyle z gotowania.